Panie prezesie Józefie Wierzejskim, kombatanci, członkowie rodzin oddziału Kurzawy. Ten wybudowany tutaj pomnik materialny jest tylko pierwszym etapem, mam nadzieję, przywracania pamięci o czasach wojny i powojennych. Myślę, że następnym etapem będzie szeroko pojęta edukacja i ludzi starszych, i młodego pokolenia. Potężne, trudne zadanie stojące przed szkołami, dyrektorami szkół, przed organami samorządu terytorialnego, ale również przed państwem polskim. Przy okazji budowy tego pomnika otrzymywałem różne telefony, maile. Budujecie pomnik bandytom. A ja mówię takiemu człowiekowi, spójrz na podstawy. Czy ta władza, która tutaj była, z którą walczyli ci żołnierze, była władzą legalną czy narzuconą? I mówię, jak zaczniesz od podstaw, to będziesz wiedział, kto jest bandytą, a kto jest bohaterem. Nie myślcie Państwo, że to jest odosobniony przypadek. O naszych bohaterach mówią bandyci. My musimy to zmienić. Chcę powiedzieć, że również ten pomnik jako pomnik wybudowany dla oddziału, dla dużej grupy, jest symbolem niepodległej Polski. Symbolem, który potrafi i pozwala nam odtajnić naszą historię. Ale my mamy tutaj również bohaterów indywidualnych, których znamy z imienia i nazwiska. Żołnierz Jerzy Wadas, pochodzący z Szaniaw. Zbadajmy jego historię, upamiętnijmy, mówmy młodzieży, że taki człowiek tutaj był, walczył. Mówmy też o kapitanie Stefanie Lemieszku, który urodził się w Trzebieszowie. Był dowódcą Szkoły Podchorążych Armii Krajowej w Białej Podlaskiej. Następnie był szefem, oficerem do spraw uzbrojenia w oddziale Zenona.
Następnie był komendantem obwodu WiN Łuków i został zamordowany przez UB. Mówmy wreszcie o Antonim Dołędze, członku oddziału Romana Dawickiego Znicza, który ukrywał się na naszych ziemiach na terenie gminy Trzebieszów co najmniej do 1974 roku. Jeżeli my będziemy mówić o tych bohaterach, o tych ludziach, młodym ludziom nam będzie łatwiej nauczyć tej historii.